No siemka. Właśnie renderuje mi się film, który nagrałam w zasadzie dzisiaj, z oszczędzania na zakupach, z planowania posiłków i takiego mini haulu biedronkowego. No i pomyślałam, że nagram jeszcze osobny film, jak będę robić te wszystkie posiłki, żeby wam pokazać wszystko co jak. Yy, może ktoś się zainspiruje, chociaż sama nie wiem, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Yy, bo wszystko zależy od tego, jak będę się czuła. Tak jak już wiecie, albo nie wiecie, choruję na depresję, więc różnie z tym bywa. Ciężko sobie zaplanować, co się zrobi przez kolejne parę dni, bo może się okazać, że totalnie nic z tego nie wyjdzie. Ale bądźmy dobrej myśli. Śniadanie pokazywałam już w poprzednim filmie, tym co się właśnie renderuje, bo było jeszcze przed zakupami, więc tego już tutaj nie pokażę. A teraz yy, skończyłam właśnie <laughs> to montować. Powtarzam się cały czas i troszkę mi to zajęło, chociaż bardzo szybko, jak na moje filmy zazwyczaj zajmuje to dużo więcej czasu. Yy, ale zgłodniałam już na tyle, że idziemy robić obiad, bo mi aż skręca w żołądku. Wiecie co, w poprzednim filmie mówiłam, że papryka jest git, a tu tymczasem jakaś taka zielona. Także to idzie do wyrzucenia. No i skoro ta papryka jest taka, w ogóle to śmierdzi trochę, bo się boję, ale z tej drugiej strony była jeszcze w porządku, że to się wypiecze, więc mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Nie, no powinno być w porządku. Ale skoro ta papryka z jednej strony już była taka nie bardzo, to stwierdziłam, że już nawet nie będę ryzykować, tylko tofu pójdzie do kosza, bo ono, nie wiem, chyba z tydzień leżało. Czy coś koło tego, więc no, no, no lepiej nie ryzykować, a tyle wystarczy. Wzięłam jeszcze trochę pietruszki z zamrażarki, no bo skoro mam, to wezmę. Dobrze, że <laughs> sprawdziłam tą zamrażarkę i mi się przypomniało, że ją mam. Mój cudowny sos tym razem wyszedł jako glut. Brawo. <laughs> Myślę, że powinnam to danie trochę bardziej dopracować, bo w tym momencie <laughs> mam suchy makaron praktycznie. Dobrze, przynajmniej możecie się ze mnie pośmiać. Myślę, że następnym razem będę sypać ser po prostu już na gotowe. Tak jak przy spaghetti na przykład.
Ewentualnie możecie mi poradzić, co dodać do tego dania. Chętnie posłucham. Znaczy, poczytam. Generalnie polecam. Dobre. Ta pietruszka pycha, robi robotę. Serio. Nie wygląda, ale jest pyszne. Musicie mi uwierzyć na słowo. Ale dobrze, bo zapomniałam pokazać ten plan. Nie wszyscy oglądali zapewne poprzedni film, więc pokazuję. Śniadanie już mamy, to mamy. Zaraz sobie to zakreślę. Na kolację pieczona owsianka z bananem i kokosem. No i kupiłam dodatkowo też borówki, to pewnie trochę dodam. Tutaj mamy mm, sobotę, niedzielę, poniedziałek, <laughs> wtorek jest z drugiej strony. Ale już przykleiłam, więc wam nie pokażę, zobaczycie potem. Pieczona owsianka jest dla mnie idealna na śniadanie albo kolację, bo idealnie się piecze pół godziny, czyli tyle, ile muszę odczekać po wypiciu żelaza w płynie. Więc ideolo. Także będę se tu robić, a to ogarnę, jak się będzie piekła. Wykorzystam do tego ten starszy jogurt, o którym wspominałam w poprzednim filmie, że szkoda wyrzucać, jak można jeszcze zużyć do pieczenia. Nie wiem, czy tego nie będzie za dużo. Może nie. No, git. Ciekawe, czy to zmyję. Dobra. Tak się prezentuje moja owsianka na surowo. Idę ją wkładać do pieca. A tak wygląda zawsze, ale to zawsze moje pieczenie. Ja nie umiem inaczej. Zawsze jest syf. No, to ja lecę sprzątać i widzimy się potem. Jest i ona w końcu. I mleko do tego oczywiście, standardowo. Jestem tak okropnie głodna, że zabieram się do jedzenia. Poziu, ale... Ale pachnie tym cynamonem. Mmm, pycha.
No już przestań tego fejsa przeglądać. Nie lajkuj zdjęć Szymona. On
Wyszła taka fajna, nie, nie słodka.
No, mały banan był to pewnie dlatego. Ale tak moim zdaniem idealnie. Chyba dałam trochę za dużo proszku do pieczenia, bo czuć trochę. Ale tak tylko troszkę. Generalnie pycha. Ja uwielbiam. W ogóle to jest takie zabawne w sumie, że mówi się, że nie powinno się zastępować posiłku plackiem. Tymczasem pieczona owsianka jest git. No i mnie to bawi, ale w ogóle najadłam się bardzo. Ale zjem to do końca, bo mało dzisiaj jadłam, więc zresztą co bym miała z tym zrobić? <laughs> Wiecie co, po wczorajszej kolacji, po tej pieczonej owsiance, średnio mam ochotę na gofry na śniadanie, na słodko, więc zrobię sobie tortillę, a gofry na kolację pójdą. Także pójdę od razu gotować jajka do tej tortilli, bo te jajka trzeba zjeść wcześniej, tak jak już mówiłam. Idealnie sobie odczekam po żelazie. Pękło mi jajko. Ups, co długo trzymałam. No i takiego wrapa mam, teraz go zawinę i wsadzę do tostera, żeby się przypiekł trochę. Tak wygląda śniadanie. Szponka trochę zwiędła przy tym, <laughs> ktoś, ktoś by się spodziewał. Ym, tak. Zaparzyłam sobie też dzbanek herbaty. Dzisiaj kawy nie potrzebuję rano, więc ideolo. Yy, malinowa. Uwielbiam. No i tyle. Dzisiejsze śniadanie, które miało być dzisiejszą kolacją, ale to nie ma znaczenia. To będzie porządne śniadanie. <laughs> Dużo rzeczy w środku tu jest. Zjem sobie banana jako przekąskę, bo jeszcze nie jestem aż tak głodna, żeby robić obiad i jeść obiad. Um, coś się czuję dzisiaj zmęczona i czuję to tak tutaj, w ramionach strasznie. Nie wiem, może jak zjem, to się polepszy, bo już wcześniej chwilę leżałam. Tak o, miałam ochotę, więc... Także dzisiejszy obiad dobrze, że był przewidziany w moim planie posiłków, bo dzisiaj by mi się nie chciało nic więcej robić, jak ugotować ten ryż, więc idealnie. Um, sosu nie grzałam, skomponuje się wprost cudownie z gorącym ryżem i nie będzie wszystko za gorące, więc ideolo.
Nadrabiam sobie serię bananów u Merty z Sims cztery. Dzisiaj generalnie odpoczywam, bo czuję się zmęczona i pozwalam sobie na to. Dzisiaj przyjechali do mnie rodzice przy okazji odwożenia siostry. Dostałam jedzenie, więc... Hmm... Mam y, więcej cukinii, więc spoko, mogę paprykę wyrzucić do kosza i nie bawić się w, w loterię, czy, czy się zatruje, czy nie. Dostałam... To są podobno jakieś drożdżówki, co mama piekła. Okej. Dostałam ziemniaki i słoik żarcia, który pewnie niedługo będę musiała zjeść, żeby się nie zepsuł. I dostałam też strasznie dużo winogrona, więc chyba to będę jeść priorytetowo do owsianek teraz, żeby się nie zepsuło. Trochę zaniosę Bartkowi też, bo ja tego nie przejem przecież. Znaczy, byłabym w stanie, ale... Także muszę to teraz szybko pochować do lodówki. Nie wiem, czy mam miejsce. Miałam dzisiaj już więcej nie jeść, ale ta drożdżówka tak się na mnie patrzy, że chyba sobie jedną zjem. Ojejku, ich jest więcej, nie dwie. I są takie malutkie. To idealnie. Pycha. Prawie niesłodkie. Zajebiście. Tak ostatecznie wygląda moja owsianka. Witamy w poniedziałek rano. Tak, jestem ubrana w to samo, bo czemu nie? <laughs> Miała być <clears throat> z borówkami, ale że dostałam strasznie dużo winogrona od rodziców, no to jest z winogronem. Borówki mogą poczekać. Gofrów mi się nie chciało też teraz robić, więc no z tymi jajkami będzie ciężko. Chyba je będę musiała jednak wyrzucić. Dzisiaj jednak gotować nie będziemy, bo dostałam stroganow od mamy i trzeba to zjeść, a poza tym mam w sumie i tak ochotę na mięso dzisiaj, więc idealnie.
Dobra, siema, witam kolejnego dnia. Przed chwilą byłam biegać, dlatego śmierdzę i lecę szybko robić śniadanie, żeby wziąć leki i się umyć w końcu. Więc yy, zaczynamy od śniadania i generalnie będę robić dokładnie to samo, co kiedyś, w sensie dwa dni temu, tak? Dwa dni temu na śniadanie, czy tę tortillę. Gdyż ponieważ przypomniało so... Gdyż ponieważ przypomniało mi się, że mam ugotowane jajko w lodówce i fajnie by było je w końcu <laughs> zjeść. Ale nie będę już tego nagrywać, bo muszę podładować telefon, bo mi pada, więc... No widzieliście to wcześniej, więc tam wywalone, nie? <laughs> Także mamy śniadanko, dokładnie to samo co dwa dni temu. Ale jestem głodna. <laughs> Pyszne to było, aż zjadłam całe. <laughs> Mega dobre. To jest to, co mieliśmy robić wczoraj, ale jednak nie. Jeszcze banan, bo mi wzięła ochota na owoc po tym jedzeniu. Dzisiejsze śniadanie to kawa, bo czuję się troszkę gorzej, a muszę się uczyć, więc mam nadzieję, że to pomoże. Zazwyczaj pomagało. I winogrono. Dużo winogrona, bo jeszcze mam w cholerę tego i muszę coś z tym zrobić. Także jak widzicie, to moje planowanie to tak średnio <laughs> wychodzi w praktyce teraz. Zaskoczyła mnie ta wielka siata winogrona od rodziców. Miałam dać Bartkowi, ale Bartek nie chciał, bo jemu się tylko i wyłącznie psuje to. Sam od rodziców kiedyś dostał. I, no i muszę sobie sama z tym poradzić jakoś. Update, wzięłam trochę więcej, bo zaczynam głodnieć, a jeszcze jest za wcześnie na obiad. <laughs> Byłam tak głodna, że zapomniałam nagrać cokolwiek. Otóż dzisiaj sos, ten co kiedyś, <laughs> ale bez ryżu, bo nie chciało mi się tego ryżu gotować i na niego czekać. I w ogóle tak mam, jak się czuję gorzej, że po prostu jem ten ryż sam.
Dzisiaj jakoś super gorzej się nie czuję, ale no tak wyszło. Pewnie zaraz znowu będę głodna. To zjem coś innego. Jej. Zrobiłabym najchętniej z tego placek, ale nie mam jajek, bo tamte się już chyba raczej nie nadają do niczego. Zamierzam zjeść te dwa ostatnie banany. Nawet owsianki mi się nie chce robić. Dzisiaj jest ciężki dzień. Pouczyłam się dosyć długo i teraz muszę odpocząć. I w miarę możliwości wrócić do nauki, jak się uda. Myślę, że zakończę już ten film, bo już nie bardzo mam co robić z tych rzeczy, które mam w lodówce. Bez tych jajek. I trzeba będzie iść znowu do sklepu. Także mm, macie pewien obraz tego, jak to u mnie wygląda, że planowanie, a rzeczywistość trochę się różni, chociaż no i tak tyle, że rodzice do mnie przyjechali, przynieśli mi, przywieźli mi trochę jedzenia. Dzięki czemu ten film trwa do dzisiaj, a nie do wczoraj, tak jak zakładałam. I tak jestem z siebie dumna, że te banany dotr- <laughs> dotrwały do dzisiaj. Bo zazwyczaj zjadam je w dwa dni i na trzeci dzień idę kupić nowe, więc no nieważne. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę. To jest bardzo, bardzo... Mm, bardzo dużo daje. Zostawcie też subskrypcję, jeśli chcecie. Będziecie wtedy na bieżąco z filmami, bo różnie u mnie to bywa. A będzie mi bardzo miło i bardzo, bardzo to motywuje. No i więcej nie przedłużając, trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie. Mam nadzieję, że niedługo. Pa, pa!